Na dzisiejszym spotkaniu chciałem serdecznie przywitać wszystkich. Przywitać wszystkich nauczycieli, pracowników szkoły. Witam panią przewodniczącą Rady Rodziców, panią Elwirę Kotowską. Witam serdecznie wszystkich rodziców. Witam uczniów i przedszkolaków.
14 października 1773 roku Sejm Rzeczpospolitej zatwierdził Komisję Edukacji Narodowej, pierwszą w Europie państwową władzę oświatową powołaną przez króla Stanisława Augusta Poniatowskiego. Był to wielki krok w tworzeniu polskiego szkolnictwa na szczeblach podstawowym, średnim i wyższym. Od tej pory dzień 14 października uznawany jest jako Dzień Nauczyciela.
Z tej okazji pragniemy dyrekcji, wszystkim nauczycielom oraz pracownikom administracji złożyć najserdeczniejsze życzenia. Dużo zdrowia, uśmiechu na co dzień, satysfakcji z pracy i spełnienia marzeń. Życzymy także dużo dobroci od ludzi, pogody ducha i radości z życia. Z okazji dzisiejszego święta uczniowie przygotowali program artystyczny, na który serdecznie zapraszamy.
Kto zawsze ma na twarzy słońce i spokojny, miły głos. Kto odpowiedzi zna tysiące na męczących pytań stos. Kto sobie da cukierka i kto zabaw wiele zna. Tak to jest nasza pani nauczycielka, dla niej piosenka ta.
A oto, co przygotował dla nas szkolny reporter. Zapraszamy do Szkoły Podstawowej w Wiśniewie.
Dzień dobry Państwu. Znajdujemy się w jednej z najpiękniej położonych polskich szkół. Leży ona wśród pięknej zieleni, wśród pól, łąk i lasów, otoczona ważnymi szlakami komunikacyjnymi. Za chwilę porozmawiam z uczniami. Opowiedzą nam, jakie są wrażenia po pierwszym miesiącu nauki, ogólnie o szkole. Ale oto zbliża się jakiś chłopiec. Przepraszam, jak Ci się podoba w szkole?
Siema, ziomalka. Spoko, spoko, może być.
Jakie nastroje po pierwszym miesiącu nauki?
Luzik, tylko niektóre dziewczyny trochę dziwaczne.
A nauczyciele?
A co tam będę ściemniał? Się pożyje, się zobaczy. Spoko, jakoś się przetrzyma.
Dziękujemy za wypowiedź. No cóż, szanowni państwo, dzisiejsza młodzież posługuje się bardzo malowniczym językiem. Może porozmawiam z tą Uczennicą. Halo dziewczynko, czy mogłabyś tutaj podejść? Opowiedz nam coś o szkole.
Ach, szkoda gadać. I za co ja dostałam tą jedynkę? Za logiczne myślenie? Miałam wskazać na mapie Pieniny. Gdzie mogą być Pieniny? Jasne, że gdzie się morze pieni, czyli nad Bałtykiem. Czyż to nielogiczne? Kolejna sprawa. Pytanie dotyczyło języka polskiego. Miałam powiedzieć, co napisał Adam Mickiewicz. Odpowiedziałam, że pan Mateusz. Ach, Mateusz, Tadeusz, toż to różnica niewielka. No i za co ta jedynka? Niech mi pani powie. Na pytanie, co wiem o jaskółkach, odpowiedziałam, że odlatują, gdy się zaczyna szkoła. I to też źle.
Proszę pani, proszę pani, ja chciałam powiedzieć wierszyk.
Coś takiego? Jaki grzeczny uczeń w tej szkole, coś niebywałego. No proszę, proszę.
W dniu waszego święta pięknie się kłaniamy, serdeczne życzenia z głębi serc składamy. Pamiętajcie, co dobre, nie pamiętajcie złego. Życzymy wam
wszystkiego najlepszego!
Co sądzi pan o swojej pracy?
Tyle mam obowiązków na głowie, a tu żona wydzwania, że obiad stygnie. Czy ktoś z was przyzna może, że jestem jak święty? Poświęcam się dla tej szkoły, jest to na mojej głowie. Remonty, dziennik elektroniczny, projekty, plany, można stracić zdrowie. I o jednym śnię po nocach, sen to najpiękniejszy, że pan wójt z sympatii budżet szkole zwiększy.
Przygotowaliśmy specjalnie pokaz mody dla nauczycieli z najnowszej kolekcji Tani Armani.
Jako pierwsza, wyjątkowo śmiała kreacja przeznaczona dla pani od religii, przypominająca, że nawet w szpilkach możesz świętym być. Obecność małych groszków na głowie upodabnia nauczyciela do uczniów. Dziecko czuje pokrewieństwo swojej rogatej duszy z duszą pani katechetki. Packa na muchy ma pomagać odpędzać wszelkie pokusy. Z tyłu skrzydełka, które ułatwiają kontakt z niebem.
Jest to strój dla nauczyciela historii. Mamy tu specjalne nawiązanie do tego oto przedmiotu w postaci munduru w barwach zieleni. W roli naszyjnika występuje tu ozdobna buteleczka z olejem przeznaczonym dla uczniów siedzących na lekcjach jak mumie egipskie. Po Postać tę wyróżnia historyczny łuk.
Projekt dla nauczyciela, który naucza, jak dbać o nasze środowisko. Strój zdobył specjalne miejsce w konkursie Teraz czas na recykling. Uzupełnieniem stroju jest funkcjonalna torebka i wypełniony po brzegi jesienny kosz.
Jeszcze mocniej, hej! Dziewczyny ćwiczymy, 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 dziewczyny ćwiczymy, jeszcze mocniej, hej!
A oto strój przeznaczony dla WF-isty. Luźna bluza, a pod nią tradycyjny podkoszulek. Zamiast dresów modne szorty podkreślają piękno wysportowanego ciała.
Oto niezwykle artystyczna propozycja dla nauczyciela plastyki. W stroju obowiązuje dowolność, a uwagę zwraca kolorystyka, oryginalne udekorowanie głowy, a w ręku pędzel.
Następna propozycja to klasyczny strój dla nauczyciela od polskiego o wdzięcznej nazwie Chodź, bajkę ci opowiem. Baśniowy charakter tej kreacji pomoże nauczycielowi cierpliwie wysłuchiwać uczniowskich bajeczek. Prosimy zwrócić uwagę na niezawodną miotełkę do wymiatania błędów ortograficznych z uczniowskich zeszytów, a okazała walizka pomieści pomocy do lekcji i zeszyty z uczniowskimi wypracowaniami.
Spójrzcie teraz na wspaniały strój matematyka. Łączy w sobie nowoczesność i funkcjonalność. Na zewnętrznej stronie płaszcza znajduje się zawsze rewelacyjna ściąga dla uczniów. Dopełnieniem stroju jest niezwykła torba, a w niej przybory geometryczne.
Kolejna propozycja przeznaczona jest dla nauczyciela informatyki. Ma on zawsze przy sobie najpotrzebniejsze akcesoria Oraz przenośne hiperłącze, zapewniające wszędzie bezpośredni dostęp do internetu.
Ostatnia propozycja to kreacja dla pań klas najmłodszych i przedszkola. Pozornie proste stroje. Na uwagę zwracają kokardeczki, podkolanóweczki, koroneczki, misiaczki, plecaczki, bo to lubią dzieciaczki. Zawsze jest milutko, zawsze niziutko, zawsze grzeczniutko.
Dla nauczycieli przy zamówieniu zniżka 40%. Czekamy za kulisami.
Przemierzać pomaleńku. Nagle stop, jakiś mur, groźny cień. Jeśli taki mur nie da się przeskoczyć, jeśli taki mur obejść nie da się, no do góry, do góry, dziecięca wiara, może, nie może, porzucać zaraz, góry do góry, może, nie może się doczekać na wielki.
Życzenia nasze płynące, bo są one zawsze ciepłe i gorące. Wszystkim życzymy, tak jak nikt nie życzy, spełnienia wszystkich marzeń, zdrowia, szczęścia i słodyczy. I życzymy tak jak dobra wróżka, by spełniły się życzenia samego końca waszego serduszka. Niech praca będzie radością, niech zima będzie wiosną, niech nam zawsze słonko świeci i niech beztrosko czas przeleci. Niechaj głupstwa was nie zmęczą i wam gwiazdy do snu. Niechaj świat się do was śmieje, niech wiatr w oczy wam nie wieje.
Niechaj wam owija gryka, wiernie służy słoneczko. Niech pedagogiczne ciało ku sukcesom kroczy śmiało, a pedagogiczna dusza niech umysły nam porusza.
Dużo wspomnień na klasy i klasy. Z całego serca z przedszkola.